Dzień dobry, a dzisiaj witam Was w recenzji wody toaletowej Jaguar Classic Red. Zapraszam do oglądania. Z tamtej strony jeziora, z tamtej strony czumbur jarer, jak ten cymber licą Wojtek, Jaworek, Jaworek, jeziora. Jaguar Classic Red to drzewno-aromatyczny perfum dla mężczyzn. Zostały one wydane w 2013 roku. Twórcą kompozycji zapachowej jest Karine Dubeluj Sereni. Nutami głowy są malina, jagoda i bergamotka. Nutami serca są czarny pieprz, jaśmin i nuty ozonowe. Nutami bazy są fasola tonka, bursztyn, wanilia, cedr i paczula. Dobrze, a więc jak to pachnie? Cóż, pierwsze skrzypce gra tutaj malina, która jest przedstawiona właśnie taka soczysta, taki kurczę, taki żywy sposób bardziej. Fasola tonka, wanilia, jaśmin, który tutaj pachnie tak trochę kobieco, jak w perfumach Lancome Ladies Belle. A borówka jest taka na drugim planie i takie nuty drzewne mamy tutaj, które właśnie tak dają więcej charakteru temu zapachowi. Ale zapach ogólnie jest bardzo słodki. Mimo wszystko właśnie ten zapach jest moim zdaniem jednoznacznie męski. Nie widzę kobiety w tym zapachu. I jest to, powiem wam szczerze, jeden z moich ulubionych Jaguarów. Tylko że właśnie jedyną wadą jest to, że moim zdaniem trochę jest właśnie za słodki. Przez co nie nadaje się raczej na lato, ale bardziej właśnie tak na przykład, no nie wiem, na przykład na jesień. Napiszcie proszę w komentarzu, który Jaguar waszym zdaniem jest najfajniejszy. Można go nosić zarówno w ciągu dnia, na co dzień, jak i na specjalne okazje. Perfumy te powinny przypaść do gustu większości, dlatego można je śmiało kupić bez problemu w ciemno na prezent po prostu. Na przykład na walentynki. No, nie lubię tego święta, ale już tak niech będzie. Dla oczywiście waszego chłopaka, ale i nie tylko, ponieważ mówię, te perfumy są bardzo uniwersalne, więc zarówno dla dziadka, dla syna, dla brata, dla ojca będą idealne. Ja tych perfum używałem w roku 2018, czyli zanim jeszcze powstał ten kanał. I bardzo dobrze je wspominam. Jak się już dowiedziałem, że mój dziadek je ma, to mówię, no nie. I tak wąchałem się i tak kurczę, wszystkie wspomnienia pozytywne z tym związane z tym zapachem powróciły do mnie. No i dlatego dziadku, no, porobię sobie kilka zdjęć i nagram temu recenzję. A że też dawno nie było nic na kanale, to myślę, że te perfumy jak najbardziej na to zasługują. No i mówię, no zarówno na dzień, jak i na wieczór się bardzo dobrze sprawdzą. Ale teraz przejdźmy już do parametrów. Musimy się pogodzić z tym, że projekcja nie zostawia z sobą te perfumy ogona, ponieważ one są raczej bardziej takie stonowane. Łagodna projekcja, blisko skórne. Chociaż mówię tak od razu po aplikacji, bo jak wąchamy z tego korka, możemy mieć trochę inne wrażenie. Ale jak już się ułożą, to są po prostu, mówię, no delikatne. Maksymalnie tak na długość ramion.
No ale mówię, no jak ktoś stoi blisko albo ktoś się do was przytuli, to powinien poczuć, albo jak gdzieś szybciej po prostu przejdzie ktoś obok blisko nas. Odwrotnie. Z trwałością bywa różnie. Czasami po 4 godzinach już ich nie czuć, a nieraz po 9 godzinach od aplikacji potrafią się przypomnieć. No i teraz możecie mnie trochę nie zrozumieć, ale moim zdaniem te perfumy pachną po prostu dobrze i przyjemnie. Nie próbują na siłę pokazać czegoś, czym po prostu nie są, ani też się wyróżnić, a mimo wszystko, no nie znam zapachu, który byłby podobny do tego. Perfumy te możemy już dostać za blisko tak 60 zł i powiem wam tak, jest to moim zdaniem bardzo dobry stosunek ceny do jakości. A to, że mam po prostu ogromny sentyment do tego zapachu, to już druga sprawa. Z tego co słyszałem, te perfumy robi firma Lalique, te same co robi zapachy właśnie dla Lalique oraz dla Bentleya. No i też chyba Jaguara, a na potwierdzenie tego już widzę, że po prostu jest tutaj dbałość o szczegóły, ponieważ jak widzicie na korku mamy tutaj znaczek Jaguara, znaczy znaczek, no po prostu wydrożonego Jaguara. I właśnie mówię, właśnie bardzo lubię takie drobnostki, które jednak cieszą. Wokół flakonu mamy również taką srebrną otoczkę. Jest ona mało poręczna, można ją zdjąć, aczkolwiek słuchajcie, bez tego flakonik wygląda po prostu słabo. A teraz jak jest taki ozdobiony właśnie tą otoczkę, to bardzo fajnie to wygląda. A z Jaguara polecam jeszcze Classic Black, który jest tak moim zdaniem taki fajny właśnie do biura. I Ultimate Power, na takie temperatury jak dzisiaj, właśnie jeden z klonów Aventusa. Nawet jest tego recenzja na kanale. I to byłoby tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie od tego odcinka, a widzimy się no jakoś tak w połowie sierpnia. Do widzenia. I recenzja skończona, i recenzja czumburjerier, jak ten cymber lictum Wojtek, Jaworek, Jaworek skończona.